Asda Living, no powiem wam, że musiałem wychodzić na trzy razy ze sklepu. Tutaj na dzień dobry kosmetyki, ale tu odpuściłem. No i co? Tu creme de la creme, oczywiście Lego. Na tym cztery pięćdziesiąt cena zakupu, czternaście dwadzieścia cena sprzedaży, trzy pięćdziesiąt zysku na jednym. Kolejne Lamborghini, dwanaście pięćdziesiąt cena zakupu, czterdzieści dwa cena sprzedaży, siedemnaście pięćdziesiąt zysku. Bierzemy oczywiście tu kolejne, te za dyszkę. Sprawdźmy, po ile się sprzedają, dwie dyszki. Zawsze coś bierzemy. dwa pięćdziesiąt na jednej, dwie sztuki były, dwie bierzemy. Kolejna rzecz, następne Lego. Tutaj też cena zakupu cztery pięćdziesiąt, cena sprzedaży dziesięć, no to te odpuszczam. Tutaj cena zakupu trzydzieści, cena sprzedaży czterdzieści pięć, to też zostawiam. Na tym było dobry zarobek, siedem, siedem funtów na sztuce, cena sprzedaży dwadzieścia pięć, cena zakupu siedem pięćdziesiąt. Na tym to samo, siedem pięćdziesiąt na sztuce. Miałem tylko jedną siatkę, więc powrót do auta i trzeba było wziąć większe, bo oczywiście już takich nie sprzedają. No i co, kolejna runda, to wynosimy, za chwilę wracamy po następne jeszcze, bo sporo Lego zostało. No ogólnie jakieś, nie wiem, wydałem sto pięćdziesiąt funtów tutaj, zarobię z tego jakieś sto dwadzieścia, ogólnie ponad trzysta funtów zysku z tego sklepu. Zostaw obsa, pozdro.